Jak montować w DaVinci Resolve, czyli najlepszym darmowym programie do montażu. Cześć, ja jestem Jonasz, a dzisiaj postaram Wam się to pokazać. A więc pierwszą rzeczą jest pobranie programu. Wpisujecie w dowolną przeglądarkę DaVinci Resolve. Klikacie w pierwszy link, a potem tą opcję, żeby pobrać DaVinci Resolve za darmo. Przechodzimy już do programu. Więc pierwsza rzecz, jaką robimy, klikacie prawym przyciskiem myszy Create New Timeline, odznaczacie to, potem wchodzicie w format i zmieniacie tutaj klatki na 60 klatek, żeby to było wszystko płynne i fajnie wyglądało. I potem klikacie Create. Pierwsza rzecz to przerzucamy tutaj swoje nagranie. Ja wezmę to nagranie. Pierwszą rzeczą to będzie pocięcie filmu. Żeby pociąć film, klikacie w tą opcję albo klikacie skrót klawiszowy B i po prostu tniecie sobie film. Macie tutaj takie podstawowe rzeczy jak magnes, pocięcie, pokazanie całego timeline'u. A więc kolejną rzeczą będzie działanie na keyframe'ach. Robi się to w ten sposób, że klikacie keyframe w skali i keyframe w pozycji i jakiś czas dalej przesuwacie tą skalę, przesuwacie na przykład sobie pozycję, jeśli chcecie, żeby zoom był na środek waszej twarzy, a wy nie jesteście po środku. Żeby to wyglądało bardziej smooth, klikacie tę opcję i po prostu dostosowujecie. Jest jeszcze jeden sposób, żeby te wszystkie zoomy robić znacznie szybciej. Musicie pobrać plugin, który jest za darmo, nazywa się Magic Zoom.
Wchodzicie w link poniżej, gdzie prześlę Was do filmu autora tego pluginu. Potem klikacie w link poniżej, gdzie przenosi Was do stronki, w której klikacie w to coś. Wpisujecie swojego maila, get now i na waszego maila przychodzi mail, gdzie klikacie download.
I potem wchodzicie w efekty i tutaj wystarczy, że napiszecie Magic Zoom i potem przerzucacie ten efekt na wasze nagranie i teraz stworzył Wam się już zoom, który się zoomuje, a potem zoom outuje. I jeśli chcecie zrobić po prostu zoom tylko do środka i żeby się to nie odzoomowywało, to zjeżdżacie w dół, zmieniacie tutaj tą opcję na zoom in only. Tym suwakiem dajecie opcję wielkości tego zooma, a tym suwakiem ile ten zoom ma trwać. A my możemy pójść do kolejnego efektu, jakim jest robienie napisów. Piszecie tutaj title i dajecie tekst plus na wasz timeline. Statistic Y zmienić, żeby ten napis był pod moją głową, a nie na środku ekranu. Zmieniam sobie oczywiście czcionkę. Ja wam bardzo polecam Montserrat. Teraz wchodzicie w shading, zaznaczacie ten dzędzelek i stworzę wam czerwony stroke. Jak zmienić kolor tego stroke'a? Zjeżdżacie w dół, tutaj macie kolor, zmieniacie ten kolor na czarny, dajecie wielkość tego stroke'a. Wejść tutaj też znów w trójeczkę i dać cień. Teraz rzecz, jaka nam została, to dodać na ten tekst glowa, motion blura oraz animację popa. Żeby dodać popa, klikacie keyframe w size i ustawiacie ten size na 0. Przesuwacie się o 7 klatek w prawo i ustawiacie size na 0.1. Przesuwacie się o 5 klatek w prawo i ustawiacie size na 0.09. Aby dodać glowa, dajecie skrót Ctrl plus spacja i piszecie soft glow, a potem tymi suwakami dostosowujecie wielkość tego glowa. A żeby dodać motion blura, dajecie efekt Optical Flow i Vector Motion Blur.
Żeby dodać jakiś efekt, dajecie skrót Ctrl plus spacja i macie już tutaj otworzone okienko z efektami. Możemy na przykład napisać soft glow. Nadaje nam się już glow. Możecie dać znów Ctrl spację i napisać drop shadow. Po prostu daje nam to cień na nasz obrazek. Możecie dać jeszcze taki efekt jak camera shake i to powoduje jakby takie trzęsienie się naszego ekranu.
I tutaj tymi suwakami dostosowujecie wielkość poruszania się naszego ekranu. Jeżeli chcecie poradnik z najlepszych efektów z zakładki Fusion, napiszcie w komentarzu chcę. Kolejną zakładką jest kolor, która służy do efektów kolorowniczych, jak zresztą informuje nas nazwa. Nie ma takiego słowa jak kolorowniczych. Trudno.
Wszystko zaczyna się od tego, że klikacie tutaj prawym przyciskiem myszy Add Alpha Output i klikacie w ten kwadracik i przeciągacie tą linię na ten niebieski kwadracik, co powstał. I teraz możemy na przykład zmieniać tutaj saturację, bawić się tymi kołami koloru, możemy wchodzić w maskę, dodawać maskę.
I z tą zakładką kolor to radzę Wam po prostu posprawdzać różne efekty i je przetestować. Chociaż na przykład taki tracker jest w DaVinci Resolve Studio, a więc trzeba na to uważać.
Dobra, teraz Wam pokażę, jak zrobić efekt wyróżnienia. A więc znów wchodzicie w zakładkę Edit, musicie sobie wcześniej pobrać czarne tło, klikacie w te czarne tło, zjeżdżacie na dół, opacity zmniejszacie na 60. Znów wchodzicie w kolor, wchodzicie w maskę, klikacie to i po prostu Wam obraca tą maskę. I żeby było jeszcze takie wtapianie się tego tła, tutaj te różowe kółeczka przesuwacie. Jeśli chcecie równomiernie je przesuwać, to z shiftem.
Jeszcze zapomniałam dać do poradnika efektów złości, a więc teraz pokażę Wam, jak go zrobić. Wchodzicie w kolor i ruszacie tymi kółkami, żeby nasz obraz był czerwony. Potem wchodzicie w zakładkę Fusion i dajecie efekt Camera Shake, żeby nasz obraz się poruszał. I już przed ostatnią zakładką jest Fire, no ta zakładka, która służy do edytowania dźwięku.
Klikacie w nasz klip, który chcemy zedytować dźwięk, jakby klikacie tutaj ten inspektor. Pierwsza rzecz, no to volume, czyli zwykłe podgłaśnianie i przyciszanie naszego głosu. Kolejną opcją to jest pan i to jest jakby taka barwa głosu, że tak powiem.
Tak bym to nazwał. Zresztą teraz widzicie, jak to wygląda.
Kolejną rzeczą to jest dialog lever.
Tą opcję używa się na muzykę i gdy my mówimy, muzyka się automatycznie ścisza, a jeśli mamy przerwę w mowie, muzyka się podgłaśnia.
Kolejną rzeczą jest pitch, podwyższanie naszego głosu i obniżanie, że wiecie, taki piskliwy głos, no i taki gruby.
W jaki do CapCuta pokażę, jak to zrobić w dwóch programach.
A już ostatnim efektem z tej zakładki jest equalizer i on służy do usuwania pewnych częstotliwości z naszego mikrofonu, mikroportu, audio. Polega to na tym, że znajdujecie częstotliwość i potem jedziecie tym kółeczkiem w dół, żeby tą częstotliwość usunąć. Im bardziej w dół zjedziecie, tym bardziej ta częstotliwość zostanie usunięta i w skrócie na tym to polega, a usuwa się momenty, w których nasze audio trzeszczy, wydaje jakieś piski i tym podobne. Wiem, że pewnie jest to trudne do zczajenia, ale jeśli chcecie to bardziej ogarnąć, to wpiszcie sobie w YouTube'a i obejrzcie cały poradnik do tego, albo napiszcie w komentarzu, żebym nagrał taki poradnik.
A już ostatnią zakładką jest eksport, gdzie najpierw wybieracie, do jakiego miejsca chcecie wyeksportować wasz film, potem klikacie tą opcję, tą opcję i eksportuje wam się film. A więc to by było na tyle z tego odcinka, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnych filmach. Siemano!